Dobra, Eli jest gotowa ze mną na jeden na jeden, także lecimy. Zawsze. Mm, dobra.
Move out. Let's go, let's go.
Raz, dwa, trzy.
Let's move out.
Lecimy.
Grab your gear, let's go.
Szkoda, że se mijeli. Szkoda.
We are Oscar Mike.
Nie wiem, ten serwis ma zepsuty. Coś tu nie trybi.
Let's go, let's go.
Strzelam, nie wchodzi. Dobra.
Let's go. Push, push, push.
Trzy, jeden. Nie no, serio? Ja to nic nie widzę tej rozdziałce, muszę chyba rozdziałkę zmienić. Ty no.
Get ready. This is a free...
Ja na się zrespić nie da. Szkoda, że troluję.
Let's get this done.
Nie, powiem, że to roztrollowałem, jak przegram i tyle.
All right, gentlemen, this is it.
Ej, no serio, nie może? Co jest? Wszystko obok.
Go, go, go.
Ej, nie, ej, naprawdę mam blokadę. Mam blokadę. Ja pierdzielę.
Push, push, push.
Psychicznie siadłem. Psychicznie siadłem. Ja pierdzielę. No ja sobie musiałem pauzę taktyczną wziąć.
Move! Move it, move it.
Jak się przy żelazko. Dobra, ja za na chwilę.
Ja pierdzielę, jestem załamany, naprawdę.
Let's go have some fun. Let's move! Move it!
Nie, ja serio, ja nie wiem, co się dzieje. Nie mogę się wstrzelić, jestem załamany. Aż mi głos już zmiękł.
Let's go, my brothers!
Dobra, mapatero, zawsze to jest mapatero. Nie ma opcji, że to przegram. Dajesz kubik.
Go, go, go!
Już nie jedną laską sobie radziłeś, dasz radę.
We will make them regret this day.
Ezy! Ezy!
We must move!
Ez.
Forward!
Dobra, farta miała blisko resp.
Come on, come on, let's go! Let us go!
Ej, serio, ja nie wiem, co jest one takie heady sadzisz, to jest masakra.
This is what we have been working for.
Ej, no... Dobra, to jest troll wszystko.
Come on, come on, let's go!
Comes one, two, three, this is sensational!
Sensational! This is sensational! Nie! This is sensational! Nie wiem, to chyba S M S przyszedł, bo włączyłem. G G. Dobra. Szkoda. Szkoda, że se Eli mieli. Szkoda.
Ach, to Biali grał na pewno. A jest S M S, Kubik szkoda, że Eli sobie mieli. No szkoda. Dobra.
User joined your channel.
Ej, Kubik, good game. To ja byłem jak coś, Eli nie mogę grać.
Aha! Chyba to żartujesz! Ja pierdzielę, tak patrzę, co to takie hedy sadzi? Ja się załamałem, chłopie. <laughs> Dobra, to był troll. Ja pierdzielę, ej, ja już chciałem usuwać tą grę, naprawdę. Jak mnie zniszczyłeś, chłopie, ej, ja tu wychodzę, mówię, Ezy, grałem z nią wczoraj na tej mapie. Było do sześciu dla mnie może. Dobra. Ej, serio, ja jeszcze zamawiam, bo ja sobie twarz robię.
Dobry do góry.
No. Dobra, to był troll na szczęście.
User left your channel.
Aha, to już wiem, dlaczego na Tesa nie chciała wejść. Ale mnie zrobiła. Będzie kara, Eli, będzie kara. Na stówę będzie kara, jak się spotkamy. I to nie będzie przyjemne. To nie będzie przyjemne. Dobra. Wydaje mi się, że możemy zakończyć. I chyba dzisiaj było tyle.
One, two, three, this is sensational!
This is sensational. Kobieta power. Dzięki, Iza. dwadzieścia dolarów. Ja pierniczę. Szkoda, że Nexo jest kobietą.